Od młodości do dojrzałości. Pod takim hasłem Regionalne Centrum Promocji i Informacji dla Kobiet w Tarnobrzegu zorganizowało ósme już Forum Kobiet.
Na Forum Kobiet do Tarnobrzeskiego Domu Kultury zaproszono przedstawicielki instytucji, stowarzyszeń i fundacji działających na terenie powiatu tarnobrzeskiego. W spotkaniu wzięli udział także mężczyźni, reprezentanci lokalnych samorządów i posłowie.
Od 8 lat w bardzo różnej tematyce organizujemy nasze spotkania. Ogólnie rzecz ujmując, zajmujemy się bardzo szeroką polityką równościową. Działamy na rzecz kobiet, więc promujemy przede wszystkim kobiety aktywne, dlatego przy każdym forum staramy się promować kobiety przedsiębiorcze, ich działalność, kobiety aktywne w społeczeństwie obywatelskim.
Każdego roku uczestnicy spotkania rozmawiają na inny temat. Dyskutowali już o macierzyństwie, rodzinie, prawach kobiet, wybierali kobietę i wolontariusza roku. Tegoroczne forum poświęcono szczęściu. Wszyscy zgromadzeni mieli okazję poznać m.in. wyniki badań przeprowadzonych w ramach projektu Poczucie szczęścia mieszkańców Tarnobrzega, zainicjowanego przez pracowników Instytutu Socjologii Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnobrzegu.
Wyniki były bardzo ciekawe. Większość osób badanych okazuje się, tak subiektywnie rzecz biorąc, osobami zadowolonymi z życia, które oceniają, mimo że czasami warunki życia nie są na najwyższym poziomie, myślę o dochodzie, myślę o standardzie ekonomicznym życia codziennego, to jednak są to osoby zadowolone, przede wszystkim mające taki głębszy nurt życia i są to osoby, które myślę, że patrzą perspektywicznie na rozwój regionu i miasta.
Podczas spotkania rozważano również kwestię ekonomii społecznej. Zastanawiano się nad tym, czy obecnie jest ona modą, czy realną potrzebą.
Oczywiście musimy tutaj powiedzieć, że stała się modą, ponieważ Unia Europejska daje bardzo dużo pieniążków w ramach projektów 722, promocja ekonomii społecznej na ekonomię społeczną, dlatego też wiele, wiele podmiotów z tego korzysta i pisze projekty i pozyskuje środki. Ale też musimy powiedzieć, że w naszym mieście szczególnie ekonomia społeczna jest realną potrzebą, ponieważ tworzy nowe miejsca pracy, daje zatrudnienie osobom defaworyzowanym na rynku pracy, czyli takim, którzy z różnych przyczyn nie mogą tych miejsc pracy znaleźć w otwartym biznesie.
Ósme Forum Kobiet urozmaiciły pokazy mody dziecięcej i dla pań. Kolekcje ubrań dla najmłodszych zaprezentowały dzieci z przedszkola nr 6 oraz młodzież ze szkoły podstawowej nr 3 w Tarnobrzegu. Zainteresowani mogli także obejrzeć wystawę prac wykonanych przez podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej w Tarnobrzegu.